Dr Vegapunk w swojej przemowie do świata powiedział, że wojna, jaka odbyła się w pustym wieku, była konfliktem ideologicznym i nie było to starcie, w którym ktokolwiek był zły. Oznacza to w takim razie, że zarówno Sojusz 20 Królestw oraz siły Joy Boya miały swoje racje do prowadzenia wojny, z których żadna ze stron nie chciała się wycofać. Można wobec czego różnie oceniać sposoby zakończenia samej wojny pod kątem moralnym, której finałem był wielki potop czy wielka czystka, zależnie jak to nazwiemy. Natomiast dlaczego do takiego konfliktu doszło, że żadna ze stron nie chciała się z niego wycofać i chciała zwycięstwa za wszelką cenę? Ja jestem Kapelusznik i spróbujemy sobie w tym materiale na to odpowiedzieć. Na wstępie muszę zaznaczyć, że film ma charakter czysto hipotetyczny i wyciągnięte tutaj wnioski opierają się na domysłach. I nie zakładam nic z tego filmu za pewnik. Więc musimy najpierw przywołać mural z rozdziału 1138, w którym mamy podział na trzy ery. Sam mural miał mnóstwo interpretacji, ale na potrzeby tego materiału przyjmijmy, że ten, który tutaj opiszę, jest tym prawidłowym. Z prawej strony wyłania nam się obraz świata przemysłu, technologii i maszyn. Wielkie fabryki i szeregowe sylwetki ludzi sugerują świat, w którym postęp technologiczny zastąpił naturalny porządek świata. Z kolei po lewej stronie widzimy obraz bitwy między potworami, mitologicznymi stworzeniami oraz różnego rodzaju wojownikami, jak olbrzymy inspirowane wikingami. I to nam wskazuje bardziej na taką duchową, bliżej pierwotności stronę szeroko pojętej cywilizacji, przy jednoczesnej zauważalnej pewnej próbie powrotu do technologii. A po środku muralu znajduje się drzewo, które zdaje się być punktem granicznym między trzecim a pierwszym światem, reprezentując drugi świat, który był swego rodzaju powrotem do natury po erze technologicznej i w którym najpewniej powstały wielkie drzewa, jak drzewo Adama na Elbafie, ogromne byty organiczne jak Zunisha i wszystkie wielorakie rasy znane z One Piece, jak trójocy, ryboludzie, giganty, krasnoludki itd. W związku z tym wszystkim nasuwa się jedno pytanie: dlaczego u progu pierwszego świata, czyli obecnego One Piece, i na końcu drugiego świata nastąpił wielki konflikt? Upraszczając maksymalnie jak się da, to z jakiegoś powodu pierwsza era technologiczna upadła i nastąpił powrót do natury, więc uchodźcy z pierwszej ery najpewniej znaleźli się na Księżycu, co by się zgadzało z historyjką okładkową Enela, gdzie on sam natrafił na pozostałości wysoko rozwiniętej technologii i kosmicznych piratów, którzy byli robotami. I także według jego historyjki okładkowej, gdy skończyły się zasoby na Księżycu, został on opuszczony.
Przez zamieszkałą tam cywilizację. Oznacza to najprawdopodobniej powrót ludzi z pierwszej ery na Ziemię, czy ich po prostu pozostałości, gdzie założyli starożytne królestwo, które wiodło prymat jako zaawansowane technologiczne państwo. Oczywiście nie spodobało się to pewnie ówczesnym grupom interesów, które zdobyły władzę w czasie drugiej ery i wywołało to już słynny konflikt z pustego wieku między starożytnym królestwem a sojuszem 20 państw. Zakładam, że sojusz 20 królestw był zwolennikami pozostania przy bardziej przyziemnej technologii, z uwagi na fakt, że pierwsza era technologiczna mogła zakończyć się jakąś tam katastrofą i zwyczajnie zbyt duży postęp zaczął wywoływać powszechny strach. Udowadnia to między innymi chęć zniszczenia Emeta przez Gorosei i sceptyczne nastawienie rządu w stronę Vegapunka i potem pragnięcia jego śmierci, przez to, że prowadził badania nad pustym wiekiem oraz sam fakt tego, że to starożytne królestwo było źródłem zaawansowanej technologii. A sojusz Joyboya możliwe, że nawet chciał postępu za wszelką cenę, czyli w oczach 20 królestw było to powtórzenie błędu, który pogrzebał pierwszą erę. Dowodem na to, co mówię, jest lewa strona muralu. Joy Boy, starożytne królestwo i rasy, które wykształciły się w czasie drugiej plemiennej ery, chciały postępu, który dałby im szansę rozwoju i wyrwania się z biedy. A przyszły obecny światowy rząd chciał właśnie obronić naturalny porządek rzeczy, ponieważ czuli zagrożenie ze strony technologicznej. Wielu fanów również spekuluje, że technologia w starożytnym królestwie mogła być jak najbardziej wykorzystywana w sposób harmonijny z naturą, tak jak to ma miejsce teraz na Elbafie. Ale ostatecznie, przynajmniej dla Sojuszu 20 Państw, stała się ona wrogą ideologią. Być może strach wygrał w umysłach 20 państw i dlatego w ich oczach doszło do wojny, w której myśleli, że wojna zdecyduje o ich egzystencji, a także przekonaniach. Dlatego byli gotowi posunąć się do wszystkiego, byleby wygrać. Ale w tym miejscu ktoś może przywołać Egghead jako miejsce, gdzie technologia osiągnęła swój szczyt. Lecz pragnę przypomnieć, że to była wyspa rządowa i prawie w pełni pod jego kontrolą, gdzie do pewnego stopnia Gorosei mieli wpływ na to, co się dzieje. I przede wszystkim to rząd wykorzystywał tutaj postęp do własnych celów. A jednocześnie warto pamiętać, że świat One Piece'a wciąż zachowuje elementy różnych kultur na wielu małych wyspach, gdzie nawet lasera nigdy na oczy nie widziano. Natomiast postać Vegapunka jest kolejnym przykładem konfliktu ideologicznego, ponieważ pragnie on używać technologii dla dobra ludzkości i stoi to w opozycji do światowego rządu, który wykorzystuje postęp do utrzymywania kontroli na świecie. Także technologia może być zarówno zbawieniem, jak i przekleństwem, zależnie w Rękach się znajdzie. Podsumowując, konflikt z pustego wieku mógł być wojną natury z postępem. Światowy rząd, a dawniej Sojusz 20 Królestw, najprawdopodobniej byli ówczesnymi najsilniejszymi państwami na świecie, którzy bali się przyszłości i tego, co wydarzyło się w erze technologicznej i dlatego pragnęli pełnej kontroli ponad wszystko, by tragedia z tamtych dni po prostu się nie powtórzyła. Stąd zwalczanie wszelakiego postępu i chęć zachowania pompy bogactwa tylko dla siebie i swoich elit. Natomiast w opozycji były wytwory drugiej ery natury, jak wymienione na początku filmu wszystkie rasy, które mogły widzieć w zaawansowanym starożytnym królestwie stworzonym przez imigrantów z Księżyca szansę dla siebie i wyrwanie się z biedy. Dlatego naciskały na rozwój za wszelką cenę, a Joy Boy jako Bóg uśmiechu i słońca zachęcał biednych i słabych do walki o własną wolność i szansę na lepsze życie. Zatem ostatecznie wojna ta nie była starciem dobra ze złem, lecz konfliktem dwóch sprzecznych ze sobą ideologii. Jednej dążącej do postępu i drugiej chroniącej istniejący porządek rzeczy. Także ja byłem Kapelusznik, dajcie znać o wszystkim, co powiedziałem w tym filmie i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Do widzenia Państwu.